Siema ziomki, ziomale, witam XaNTora na kanale w drugim filmie z aktualizacji Światowy Dzień Miłości w Zombie Island oczywiście. No i pierwsze może szybciutko, zanim odbiorę te serca, które mi znajomi kliknęli, bardzo szybko ludzie poklikali, to pójdę do Zmorki, przed chwilą patrzyłem. Zmorka u mnie kliknęła w potworka, przy okazji zajrzałem i ma te serca, tak? Te szmaragdowe serca. Zielone to są za zwykłe monety, niebieski to jest ile dolcy? 10 chyba, nie? A ten jest za 25 czy za 20? Jakoś tak, ale ten jest za więcej dolcy, tak więc tutaj można wygrać chyba lepsze rzeczy i 7 razy? Zmorka sprawdzała. 7 razy, bo ja nie popatrzyłem. 7 razy można zakręcić u znajomego w tym i pum, kręcę. Zobaczmy, co wygram u Zmorki w tym. Gratulacje! 15 tysięcy monet! O! Ty też? Zmorka to samo dostała. No, lipa trochę, no. I tak, tutaj jedna rękawiczka, to jest moja darmowa rękawiczka. Teraz pójdę na tego niebieskiego i tu też mogę zakręcić. Czyli u każdego znajomego można sobie pokręcić w każdym ile się chce. Tak więc ja jeszcze sobie kupię rękawiczki za dolce. Czekolada. <laughs> A to jest chyba przedmiot wartościowy, z tego co się orientuję. Czekolada. A teraz w darmowym zakręcę. Darmowy. Pam! Proszę bardzo, tu się już serduszko zamieniło, odlodziło się i błyskawiczne nawozy. No nie powiedziałbym, taka nagroda sobie. Lepiej jakby był bukiet tulipanów. Dobra, teraz muszę wrócić do siebie. Kupię sobie tych rękawiczek trochę. 10. No opłaca się 10 za 7 dolcy, bo 3 za 3 dolce to raczej nie. Kupuję 10 za 7 dolcy. Jeszcze pójdę jeszcze raz do Marioli i kliknę w tego jednego zielonego. Tylko może tak, żeby było widać, czy on się zamieni. Bo tu mi zasłania. I pam! Ojej, zamienił się już 3 razy, ludzie kliknęli. Ja jestem trzeci. I pu! Doświadczenie. Można wygrać też czekoladkę. Dobra, jeszcze za chwilę poszukam u znajomych również tych serc, bo to się nazywa serca, tak? Bo ja jeszcze, kurczę, nie ogarniam tego. Tak, to są serca różne. Tylko u siebie po prostu odbiorę. Najpierw odbiorę to czerwone. Aha, to trzeba poprzemieniać, tak? Okej. Czyli po prostu trzeba przemienić. Taka skrzynka jest po tym.
Czerwonym. Taka skrzynka jest po niebieskim, niebieska, a taka skrzynka po zielonym. Czyli łatwo odróżnić. Dobrze, teraz pozamieniam wszystkie te skrzynki. No i przemienione serducha teraz podbieram. Najpierw odbiorę to czerwone, czyli najbardziej wartościowe. Ono, no dużo monet leci, bo już u Marioli patrzyliśmy. Dużo monet, trochę doświadczenia. I później coś. Jakieś kolekcje, jakieś duperele, nóż do papieru, włókno węglowe, tutaj minutka na jeden dzień, jakieś tam... O! I z tego za dolary rzeczywiście rękawiczki, chyba 3. No, to tak, to rzeczywiście. Teraz ten niebieski odbiorę. Zobaczmy, co poleci. Też oczywiście monety, dużo, dużo tak... Czy tak bardzo dużo to nie jest, jeśli licząc, że mam tam 301 ponad milionów, to są grosze, nie? Czyli czy nawet bez sensu trochę. No tutaj znowu rzeczy, jakieś materiały, trochę dużo, dużo szybko musiałbym mówić, żeby pokazać, co wypada po prostu, nie? No ale z tego już dużo skromniej, z tego tańszego. No i teraz szybciutko poodbieram już wszystkie te zielone, masowo teraz już. Niech to powypada pięknie. I patrząc na tempo, w jakim ludzie mi poklikali w te serca. O, włókno węglowe tam wypadło też. O, wypada włókno węglowe, nakrętki, nawozy, plasteliny. No, takie dobre, czasami dobre rzeczy z tego lecą. Nawet z tych darmowych, nie? Tylko że jak zauważcie, jest lipa taka, że nie ma z darmowych rękawiczek. Nawet z tego niebieskiego chyba nie leciały rękawiczki, nie? Tylko z tego najdroższego czerwonego poleciały rękawiczki. Dobra. Teraz sobie dołożę oczywiście jeszcze, kupię sobie jedno czerwone w tym miejscu, żeby ludzie już mogli klikać u mnie. Dodatkowo jeden niebieski też. Tak. I resztę zielonych, tak? No. Tylko tak trzeba... Tu muszę się pilnować, żeby to postawić bliżej krawędzi. Tego postawiłem trochę źle. O. Tutaj, bo tu już by mi się nie zmieścił, nie? Jakby tutaj jednego rybaka się usuwać, to trzeba pilnować, żeby to było bliżej.
No już biorę, kupuję ostatnie szmaragdowe serce za monety, bo tutaj kolejnego nie postawię, bo to rubinowe jest po prostu duże i zawadza. A teraz poszukam jakiegoś znajomego, u którego mógłbym kliknąć. I pięknie już nie musiałem dużo szukać u Zobinę tutaj, który ona ma poziom, można tu zobaczyć. Kurczę, trochę zasłania, ale ma wysoki bardzo poziom Zobinę. Ona ma dużo znajomych, ale sobie postawiła dużo tych serc szmaragdowych za zwykłe monety. I sobie pokręcę, zobaczmy, co wylosuję. Miałem 13, mam 12 rękawiczek, mogę sobie polosować. Bukiet mimos. Ładnie. Bukiet mimos. Następne. Już się przemieniałem, już ludzie poklikali, widać. Tutaj tylko monety. Tu jeszcze się nie przemienił. Nie przemieniło to serce. Błyskawiczne nawozy niestety. Dobra. Pach. Tu już się przemieniło, czyli już ostatni trzeci raz mogłem kliknąć. Błyskawiczne nawozy. Następne. Pół. Już się przemieniło, czyli ludzie u Zobinę też klikają masowo. Niestety tylko monety. Dobra. Losuję dalej. Czyż, nie przemieniło się to serce akurat. Czyli jeszcze zostało. No, 5 soli jodowanej. No taka nagroda średnia, raczej słaba. Tu, dalej. Można wygrać serducho, widziałem takie jedno, taką dekorację. Tu też tylko sól jodowana. Następne. Jeszcze mam 6, 5 jeszcze. Mam następne 5. I niestety tylko doświadczenie. Losuję w następnym. Jeszcze 4. O, tylko sól jodowana, słabiutko. Losuję w następnym. A, słabiutko. W następnym. <laughs> Bardzo słabiutko. Następne, o, jeszcze dwa razy. Słabiutko. Niezbyt zadowalające jest to losowanie. No tu żelazne serce też nie powiedziałbym, wolałbym czekoladkę albo ten żółty tulipan. Dobra, i wracam do siebie. Kupię sobie oczywiście jeszcze 10 rękawiczek i poszukam znajomego, który może ktoś ma czerwonego lub niebieskiego.
Długo nie musiałem szukać, bo już następny za Zobinę Uncle Dan, ja go nazywam Misiek, bo ma miśka takiego zielonego i ma tutaj aż dwa czerwone, dwa niebieskie. Fajnie. To sobie polosuję teraz. Pięknie. I pim. Tu można coś lepszego wylosować. Jest pięknie, czekoladka. Jedna czekoladka, ładnie. To, co z linków czasami też dają na Zombie Island. I następny czerwony. O, już się przemienił, ludzie poklikali, widać. 7 razy. Bukiet róż. A z bukiet róż, co prawda w małej ilości, ale daje kolekcję szmaragdową. No. Tutaj z darmowy sobie kliknę też zielony, bo mam tyle tych. O, maleńkie serce. Jest. To jest chyba dekoracja. Zaraz ją sprawdzę. Ale najpierw polosuję jeszcze w niebieskim. O, ostatni raz mogłem. O, duże serce. To już mi się podoba. Maleńkie serce, serce. To są pewnie dekoracje, które można postawić, poróżdżkować. Tu prawie cukierek wylosowałem. Ale nie. Tutaj już też ostatnie kliknięcie. Niestety tylko sól jodowana. Tutaj losuję znowu i... O, bukiet mimos. No, bukiet mimos też dobry, ale no też dobre rzeczy wypadają. To jest taki chyba najsłabszy z tych bukietów. Dobra, teraz pójdę sobie u mnie postawić te serducha i zobaczę, bo różdżki mam niewykorzystane jeszcze. Tak, są u mnie na końcu w magazynu te serca, maleńkie serce i serce. Postawię je sobie. Tutaj jest miejsce oczywiście, proszę bardzo. Tak, tak. I wezmę się za poróżdżkowanie ich. A nie, bo to są prezenty do otwierania. To są prezenty. O, a ja myślałem, że to są dekoracje. No dobra, to są skarby, tak więc idę otworzyć. Pięknie. Zobaczmy, co leci. Tu, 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 tu. Maleńkie serce. No, tak sobie. Taka nagroda. Coś tam do budowania, nietoperki, jakieś młodzieżowa, nawozy, coś tam, coś tam, coś tam. Zobaczmy te serce większe. Tak. Doświadczenie, kasa. Jeden kociak z kolekcji kociąt, trochę nawozów różnych, różdżki. Materiały do budowania jakichś rzeczy. Miłość. No tak.
Nie jest jakoś ekstra, super, zarąbiście. No. No i tak to wygląda. W sumie z tego eventu chyba to wszystko, po prostu zabawa w klikanie. Jeśli nic nie dodadzą więcej, to myślę, że z aktualizacji kurde skleroza, z aktualizacji Światowy Dzień Miłości to będzie drugi film i chyba ostatni, bo co więcej można pokazać z tej aktualizacji, chyba nic więcej po prostu, nie? No, tak więc oczywiście kończę ten filmik. Zapraszam serdecznie do zasubskrybowania kanału, jak się podobało, oczywiście do polubienia strony XaNtoR, na której oczywiście daję informacje wszystkie, do dołączenia do grupy Ziomki z Zioma Aleksandra, gdzie tu również daję informacje i są również też konkursy związane z grą Zombie Island. No i kończę, pozdrawiam, trzymajcie się, pa pa.